Całe wakacje i przed wakacjami informacja, że dzieciaki się rozwalają na hulajnogach, tak? I cały czas debata o wprowadzeniu kasków. Kurde, słuchajcie, przecież to już nie, to jest moment wprowadzenia takich rozwiązań. A my debatujemy, bo teraz nie wiadomo, czy Polacy chcą, czy nie. No ale zaraz, słuchajcie, problem się rozwiąże, bo przecież przyjdzie zima i nie będą jeździć, więc statystyka im pokaże, że już nie giną. Więc przestańcie mi pieprzyć, że jakiekolwiek życie Polaka jest ważne. Nie jest ważne, bo jeżeli ja dowiaduję się, że w kolejce na onkologię pierwszy jest Ukrainiec i koszty systemu ochrony zdrowia w Polsce są drenowane ogromnie, 6,5 miliarda Ukraińcom zapłaciliśmy. Za 6,5 miliarda na system ochrony zdrowia, słuchajcie, gdybyśmy 6,5 miliarda wydali na drony, to się śmielibyśmy się z tego styropianego rozwiązania, ze styropianu, które nadlatuje fejkowego i robi strach dla całej polskiej armii.
I na to.
I słuchajcie, dla mnie to jest... Wychodzi premier i mówi, że wojna jest. Znaczy oni są nienormalni. Ja dzisiaj bym na pysk wyrzucił wszystkich z parlamentu, bo wprowadzili w błąd cały naród. Cały rząd powinien się podać do dymisji.